Uroczystą sesją władze Bydgoszczy i Rada Miasta uczciły sześćset sześćdziesiąte czwarte urodziny Grodu nad Brdą i Wisłą. Zgodnie z tradycją tego dnia wręczone zostały medale Kazimierza Wielkiego za zasługi dla miasta Bydgoszczy. Urodzinowa sesja miała też jeszcze jeden podniosły moment. W obecności wielu szacownych gości, między innymi honorowej obywatelki miasta Ireny Szewińskiej, ordynariusza diecezji bydgoskiej biskupa Jana Tyrawy, a także parlamentarzystów, przedstawicieli samorządu wojewódzkiego i powiatowego. Tytuł honorowego obywatela Bydgoszczy odebrał ksiądz arcybiskup Henryk Józef Muszyński, metropolita gnieźnieński i prymas Polski. Zgodnie z tradycją nowy honorowy obywatel Bydgoszczy odsłonił swój portret, który zawiśnie w sali sesyjnej ratusza obok wizerunków innych znamienitych obywateli miasta. Ksiądz arcybiskup Muszyński, choć nie jest bydgoszczaninem z urodzenia, to z naszym miastem czuje się mocno związany.
Mam tutaj bardzo dużo przyjaciół, znajomych. Rzadko bywam w Bydgoszczy, przynajmniej oficjalnie, ale bardzo często przejeżdżam przez Bydgoszcz, bo właściwie wszystkie drogi na północ prowadzą przez Bydgoszcz. No i ile razy jestem w Bydgoszczy, tyle razy odżywają różne wspomnienia.
Z okazji sześćset sześćdziesiątych czwartych urodzin Bydgoszczy medale Kazimierza Wielkiego za zasługi dla miasta otrzymali Klub Sportowy Gwiazda, Pojazdy Szynowe pesa Bydgoszcz, Bydgoskie Stowarzyszenie Miłośników Zabytków Bunkier, profesor Aleksander Araszkiewicz, pan Stefan Pastuszewski i pan Zdzisław Prus.